Witam wszystkich na naszych warsztatach. Chciałbym teraz na samym początku omówić pewien eksperyment, który wymyśliłem parę dni temu. Jest to eksperyment. Zasady tego eksperymentu jeszcze nikomu nie mówiłem, bo właśnie na tym polega cały widz, żeby to była tajemnica. Dopiero teraz mówię, na czym to polega. Ten eksperyment będzie trwał 3 dni i w sobotę wieczorem po zebraniu wszystkich karteczek, omówień i tak dalej, no, pokażemy wyniki.
Można przeprosić?
Eksperyment polega na tym, że mam tutaj przygotowane 4 książki zapakowane w biały papier bąbelkowy, żeby nie było widać ani tytułów, ani co jest w środku. Oznakujemy te 4 koperty A, B, C, D. To są książki z różnych w ogóle dziedzin, z różnych bajek, nieważne jakie. I polega to wszystko na tym, że w ciągu tych 3 dni każdy niech sobie weźmie książkę, obojętnie czy tutaj, czy do pokoju zanieść na 5 minut i później tu przynieść, położyć ją na czakramie serca i odczuć ją. Skupić się, odczuć i na kartce, tu będą kartki, opisać. Książka A, czuję ją tak i tak, książka B, czuję ją tak i tak. Może być taka sytuacja, że ktoś położy książkę i tak od razu ochyda, albo może być coś fajnego, nie? Obojętnie. Cokolwiek to będzie, proszę, jeżeli będą jakieś osoby obok, nie dawać o sobie znaku, co to jest za odczucie, żeby inni też nie korzystali z podpowiedzi, że aha, książka F, załóżmy, to jest okropna książka, a książka A to jest jakaś piękna. Nie. Nic nie omawiać w pokojach, jak mieszkacie po kilka osób, nie dyskutować na temat tych książek, dopiero w sobotę wieczorem, jak już wszystko będzie zapisane, pokażę, co to za książki, wtedy będzie można dyskutować na ten temat. Teraz przez 3 dni w ogóle nie dawać po sobie znaku, co czujemy. Co z tego wyjdzie, nie mam zielonego pojęcia. Ja później zbiorę te wszystkie papiery, te wszystkie opisy i opublikuję to w stanie surowym, bez żadnego omawiania. Najczęściej jak naukowcy jacyś robią eksperymenty, no to później przetrawią wyniki i wyniki swoje przetrawione, podpłacone przez firmy farmaceutyczne opublikują i wtedy wszyscy wiedzą, że aha, na tą chorobę jest to i to. Natomiast tutaj wyniki surowe opublikujemy, żeby każdy sobie mógł zinterpretować jak chce. Jeśli ktoś ma w głowie jedno, to zinterpretuje w ten sposób. Jak ktoś ma rację w innym kierunku, no to on sobie zupełnie odwrotnie to przeczyta wszystko. Także to jest kwestią omówienia eksperymentu. Czy są jakieś pytania do tego eksperymentu? Nie ma. To dziękuję. Witam po 3 dniach. Teraz otwieramy koperty, żeby zobaczyć, co to za książki. Zebraliśmy kilkadziesiąt opinii na ten temat.
To jest koperta A. Koperta A. Książka. Autor Rudolf Hüse. Pamiętniki, autobiografia komendanta Auschwitz. To jest komendant Auschwitz, który przez kilka lat był komendantem i został po wojnie schwytany, przywieziony do Polski, tutaj skazany i w więzieniu tuż przed wyrokiem, przed powieszeniem go w Oświęcimiu spisał te pamiętniki. Z jednej strony jest tu dużo negatywów, ale z drugiej strony jest to spowiedź tego człowieka, który coś zajarzył, coś zrozumiał. Także może być na dwie strony, bo jest tu prawda. On tutaj mówi prawdę na temat fałszu, w jakim żył.
Ja w pierwszej wersji napisałam sobie anielski przekaz. Tak poczułam. Ale to wiesz, ale drugą wersję.
Koperta B. Szepty wieczności.
Najmocniej.
Koperta C. Ratzinger, Strażnik Wiary. C. I koperta D. Biblia Tysiąclecia.
Jak?
Biblia Tysiąclecia, Stary i Nowy Testament. I wszystkie te kartki z tymi waszymi odczuciami zeskanuję i opublikuję poniżej. Dziękuję.